Aha. Spółdzielnia. Grube jointy dwa.
Zatrzymać Marsz Wyzwolenia Konopi.
Skurwy synu blał. Tak jest.
No, jestem Chopin, koordynator warszawski Wolnych Konopi, zajmuję się sprawami aktywistycznymi plus propagandą na Warszawę. No, jestem głównym organizatorem też marszu w Warszawie.
Kim jestem? No kwiatuszkiem, który jest, kurde, zniewolony w tym kraju. Co można zrobić? No co najmniej zdepenalizować, kurde. Trzeba poprosić naszych panów, kurde, którzy działają, zajmują się ustawami wszelkimi, żeby no dali nam żyć, no.
Bo w tegorocznym marszem idziemy przede wszystkim pod hasłem medycznej marihuany, czyli upraw na potrzeby pacjentów medycznych. Będą z nami też dzisiaj pacjenci na wózkach. Właśnie aktywiści pojechali po Jakuba Szpaka, naszego aktywistę na wózku, bo on po prostu on pali dlatego, że nie, że chce nawet, tylko już potrzebuje tego. No i jak ma stosować farmaceutyki, które go wyniszczają od środka, albo przypalić ziółko, którego po prostu mu pomaga, tak, to wybiera ziółko, bo jest mniej szkodliwe dla niego.
Jaram siedemnaście lat, więc chyba czas ja palić legalnie, tak?
Ludzie za marihuanę, która właściwie nie szkodzi nikomu, za taką rzecz trafiają do więzienia, do miejsca, w którym siedzą kryminaliści, do miejsca, w którym siedzą ludzie, którzy kogoś zabili, którzy kogoś zgwałcili. Często siedzą nawet dłużej od nich. Ludzie trafiają do kryminału. Nie wiem, czy wie pan, co, co się dzieje w polskim więzieniu. Ja nie wiem, mogę tylko przypuszczać. Człowiek, myślę, który wyjdzie z więzienia, ma już nieco inne doświadczenia i na pewno nie wiem, nie ma, nie ma chyba sensu niszczyć psychiki tylu, takiej ilości ludzi, tylko dlatego, że posiadali marihuanę na własny użytek.
Tak jest. Dokładnie. Już niedługo następny marsz, człowieku. Aha. Walka o piękny kwiat, nie myśl, że nadaremnie. Na grube jointy dwa, masz drugi track ode mnie. Cannabis house na mieście, od wolnych konopi. Bądź spokojny i uwolnij się, złóż podpis. Nie wierzysz w to? Nie ma sprawy, ziom przecież. Lecz ludzie są, co chcą pokoju na świecie. Wolności, swobody, wypowiedzi słów my chcemy. Wolnych konopi, a dalej co chcesz z tym zrób. Idź donieść lub przyłącz się do klubu. Nie spisujemy umów i nic nam nie ślubuj. Odejdziesz kiedy chcesz i nic się nie stanie. To nie jest zatrzymanie za posiadanie, jeśli wiesz o czym prawie.
Yy, No, my domagamy się oczywiście trzech krzaków na własny użytek w każdym domu, żeby można było uprawiać, tak, żeby się odciąć od mafii, bo to jest jedyna droga do tego na posiadanie na własny użytek trzydziestu gram, bo to jest ilość tak naprawdę nieznaczna.
Trzy krzaki na własny użytek.
No ja uważam, że ruch jest generalnie spoko i że warto takie inicjatywy robić, bo dzięki temu coś się dzieje w tym państwie i w końcu będziemy mogli jarać na ulicy.
Wolę kupować u rolnika niż u dealera.
No może nie na ulicy, ale bez obawy, że zaraz nas zawiną, prawda?
Jestem autorem książki Czy marihuana jest z konopi, która odpowiada na pytanie zadane przez byłego premiera Jarosława Kaczyńskiego. Puenta taka, że kompletnie jest pozbawione sensu z, zakazywanie rośliny, która dała więcej człowiekowi niż człowiek jej. Amerykanie to zrobili w, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku ze względów całkowicie biznesowych i politycznych, a nie zdrowotnych. I do dzisiaj to trwa ten piramidalny idiotyzm.
Co mają postępować i o co mają walczyć? Kolejne pokolenie. On niech wie, o co ma walczyć.
Będzie gandzia, będą mały podatek, mała akcyza.
Jebać system! Jebać system!
Nara. Będą podatki, będzie hajs, a oni tego nie rozumieją.
To, co pani Kopacz powiedziała, że dzięki tej nowej ustawie, jak młodzi ludzie idą do więzienia, przestają palić. Pytanie, ile znacie osób, które przestały palić po wyjściu z więzienia? Bo ja nie znam żadnej takiej osoby.
To jest normalne, że gandzia powinna być wolna, to na niczym nie przeszkadza. Nie uzależnia, można się uzależnić od fazy, bo jest zajebista. I to jest wszystko.
Sam nie dowierzam, że nie chodzi tu o ropę, o broń, prostytucję, ani o wolną Europę. To musi się udać, jak amen w pacierzu. Rusz dupsko na marsz, żołnierzu, o wolny Rzeszów. To musi się udać, jak amen w pacierzu. Rusz dupsko na marsz, żołnierzu, o wolny Rzeszów.
Uwagi zatrzymanych! Tego się domagamy! Trzy gramy, to palimy na jointa, to ile na dzień możemy wpalić? Trzy kilo! Trzy kilo dla każdego! Takie prawo jego! Natura!
Ku legalizacji wysuwamy takie postulaty, że każdy powinien móc posiadać na własny użytek pięć gram e, i dodatkowo mieć pięć krzaczków, e, móc mieć pięć krzaczków e, w domu.
Ja wiem, załatamy kurwa dziurę budżetową i...
To raz.
Po, po drugie, jest to mniej szko- szkodliwe od papierosów, alkoholu.
To dwa.
To dwa. No i trzy, kurwa, jestem spokojny, wyluzowany, nikomu nie szkodzę i jestem za tym, żeby zalegalizować marihuanę.
E, myślimy na pewno, że takie manifestacje jak ta pozwolą, e, pozwolą uświadomić część społeczeństwa, że jest to głos istotny i że takie zmiany prędzej czy później nadchodzą.
Mamie już złożyłem wszystkiego najlepszego, kupiłem jej zajebisty kwiatek, chociaż nie trawę. No, ale pamiętałem, tak? No i to się liczy, gest.
Nic więcej nie mam do dodania.
Dzięki.
Spoko!
Czujesz się jak król, jak pieprzony król, mówię ci, czujesz, że świat jest twój. U stóp leży ci i nic nie zagłuszy spokoju. Być może blisko jest to już wolne konopie do boju. Co chwilę gdzieś słychać za rogu zbroją się typy, wcielają ekipy. Trzy płyty w tym roku, nie stoję za spokojem z boku. Bo po co, bo na co, bo pokój. Chcesz to się fokuj, to wojna o pokój. Wszystko po trochu, ruszam na pochód. Wpadnij w tym roku, dotrzymasz kroku. Ja jestem gotów, jak wielu wokół. Wolne konopie toku, bez kłopotów. To na pestek do obrotu, ziom.
E, słuchaj, no jestem jednym z założycieli Wolnych Konopi. E, jestem w tym momencie pełnię obowiązki P O prezesa, ponieważ nasz prezes siedzi niestety w więzieniu.
A jakie są twoje główne postulaty? Co starasz się osiągnąć takim marszem?
Słuchaj, przede wszystkim chcę pokazać y, ludziom, że y, my, palacze gandzi, jesteśmy normalnymi ludźmi. Czasem się to lepiej udaje, czasem gorzej, nie? Natomiast chcemy pokazać społeczeństwu to, iż zostaliśmy już jedynym krajem o takiej polityce narkotykowej, takiej represji. Chcemy pokazać, że to jest bez sensu wojna, że wszelkie statystyki, które od trzynastu lat prowadzimy, pokazują, że prohibicja nie działa, tak? To dlatego musimy to zmienić. Ja już straciłem godność życia w Polsce dziesięć lat temu i chciałbym ją odzyskać, tak?
Byłeś kiedyś powinięty za posiadanie?
Oczywiście byłem.
Wysoki sąd, dojebie ci sanki, wybije z bańki sielanki, hulanki, swój pogląd dopiero wtedy się zmieni. Grube jointy i wolne konopie docenisz, może nie wierzysz, uwierz na japę i krosy będzie, już zachwycam rapem. Weź ziomuś napęd tych wszystkich płyt, ja idę na marsz, masz następny klip. To musi się udać, jak amen w pacierzu, róż dupsko na marsz, żołnierzu o wolny rzezu. To musi się udać, jak amen w pacierzu, róż dupsko na marsz, żołnierzu o wolny rzezu.
Słuchajcie, dorośli nasi. Jak widzieliście dwa dni temu, wasz yy, yy, rówieśnik Aleksander Kwaśniewski przyznał się do tego, że trzynaście lat temu, podpisując ustawę, popełnił błąd, tak? My, młodzi, od dziesięciu lat, jak ja miałem szesnaście lat, to już mówiłem tak, jak Kwaśniewski powiedział dwa dni temu, tak? Czyli pamiętajcie, młodzi nie zawsze są tacy głupi, jak ich uważacie. I pamiętajcie, marihuana to nie jest tylko i wyłącznie używka dla małolatów, to jest lek, lekarstwo, przede wszystkim dla starych ludzi. Robi się z tego maści, robi się z tego leki, leczy nowotwory, leczy epilepsję, stwardnienie rozsiane i w Stanach Zjednoczonych badania wskazują, że ludzie lecząc się osiągają doskonałe rezultaty swojej terapii. Dlatego właśnie dorośli przekonajcie się do medycznej marihuany.
Tutaj przed Sejmem jest wiele manifestacji, ale nie było jeszcze nigdy tak wielkiej manifestacji jak ta dzisiaj. I to jest wasza zasługa, Wolnych Konopi i wasza. To wyście to zrobili. Największa manifestacja, największa manifestacja w tym roku przed Sejmem to wasze dzieło. Jestem strasznie z was dumny. Fantastyczna robota. I słuchajcie, Nie przestaniemy, dopóki nie zwyciężymy. Składamy projekty, oni je odrzucają, ale przyjdzie taki moment, kiedy przejdą te projekty, to będzie nas więcej w Sejmie niż tych, którzy są przeciw. Ten dzień nadchodzi, on będzie wcześniej czy później. Bądźmy razem i walczmy o tę zmianę. Wszystkiego dobrego. No i macie, czy macie tutaj tą... Macie, te, macie tego jointa?
To dopiero początek! To dopiero początek! To dopiero początek! Wolne konopie! To dopiero początek!
Jeżeli będziecie stawiać twardy opór, jeżeli będziecie znali swoje prawa, nie będziecie łupem dla policji, nie będziecie łatwym celem.
Oprócz błękitnego nieba, ręce do góry Warszawa! Nic mi dzisiaj nie potrzeba, teraz wszyscy jadą tak. Oprócz błękitnego nieba, wow, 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 wow. Jeden wóz fajki wodnej odmula, więc zaprzestań papierosy palić. Czemu nie chcesz jarać tu nas fajki? Bo i widzę, że twe oczy nazbyt są wyczyszczone. Sadzić, palić, zalegalizować to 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 sadzić, palić.